Siemanko, siemanko, z tej strony iBlack, a to są informacje dotyczące mojego kanału. Tak, zapewne wiecie, już od dłuższego czasu nie ma filmów na moim kanale. Jest to spowodowane tym, że nie mam za dużo czasu. Ostatnio mamy więcej testów, więcej kartkówek i tak, jakoś będzie słabo, bo nagrywam telefonem, mam smartfona i Wi-Fi mam wgrane, tak że mogę wrzucić film na YouTube'a i tak. I właśnie, następny film to może będzie z 2-3 miesiące albo 4, od 2 do 4 miesięcy, bo między jakoś tak będę mieć nowy komputer i może będę mieć, a jak nie, to niestety będzie długa przerwa przez rok. <clears throat> No i tak, może, to mówię tylko może będę mieć partnerstwo YouTube, ale ja w to wątpię. Tak więc to by było na tyle. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie. I tak, filmów nie będzie przez od 2 do 4 miesięcy. To na tyle. Pa, pa.